Cześć wszystkim! Witamy ponownie na kanale. Jeśli oglądałeś część 1, już wiesz, jak niektóre proste, dostępne i naturalne nasiona mogą mieć potężny wpływ na zdrowie kości i mięśni. Dziś, w części 2, kontynuujemy tę rozmowę, przedstawiając kolejne 5 cudownych nasion, które zaskoczą Cię swoimi wartościami odżywczymi i terapeutycznymi. Te nasiona są bogate w białka, minerały, przeciwutleniacze i zdrowe tłuszcze, które pomagają nie tylko w zapobieganiu osteoporozie i utracie masy mięśniowej, ale także w wzmacnianiu stawów, redukcji bólu oraz poprawie mobilności. Jeśli chcesz starzeć się zdrowo, z większą samodzielnością i jakością życia, ten film jest dla Ciebie. Zostań ze mną do końca, ponieważ oprócz przedstawienia korzyści każdego z tych nasion, podam Ci praktyczne i łatwe sposoby, by włączyć je do codziennej diety w smaczny i skuteczny sposób. Czy jesteś gotów na tę podróż ku zdrowszemu życiu? Zaczynajmy! Nasiono numer 5. Nasiona chia. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że to maleńkie nasionko, często kojarzone tylko z dietami odchudzającymi, ma niezwykły potencjał dla osób dbających o zdrowie mięśni i kości, szczególnie po 50. roku życia. Chia to roślinne źródło niezwykle bogate w niezbędne składniki odżywcze. Dostarcza dobrej jakości białka oraz wapń, fosfor i magnez, trzy kluczowe minerały, które pomagają utrzymać kości mocne, gęste i odporne na starzenie się. Te składniki są także niezbędne do zachowania masy mięśniowej, utrzymania siły mięśni oraz zapobiegania utracie gęstości kości, co jest powszechne wraz z wiekiem. Jednak najbardziej imponującym aspektem chia jest jej bardzo wysokie stężenie kwasów omega 3, będące jednym z największych roślinnych źródeł tych tłuszczów. W rzeczywistości przewyższa niektóre orzechy i ryby pod względem ilości na gram. Omega 3 to zdrowy tłuszcz, który bezpośrednio redukuje stan zapalny, poprawia krążenie w stawach i wspiera naprawę mikrouszkodzeń mięśni, co jest szczególnie ważne dla osób odczuwających osłabienie, sztywność lub przewlekły ból nóg, ramion i pleców. Kolejną ważną zaletą chia jest wysoka zawartość rozpuszczalnego błonnika, który pomaga regulować poziom cukru we krwi. Poprawia to skuteczność dostarczania składników odżywczych do tkanek mięśniowych i zapobiega gwałtownym skokom insuliny, co może utrudniać regenerację mięśni i sprzyjać cichym stanom zapalnym w organizmie. Jak używać chia prawidłowo? Aby w pełni korzystać z dobrodziejstw chia, ważne jest wcześniejsze ich nawodnienie.
Po namoczeniu uwalniają naturalny żel o unikalnych właściwościach, który pomaga oczyszczać jelita, wspierać wchłanianie minerałów i poprawiać trawienie. Najlepiej namoczyć łyżkę nasion chia w szklance wody na co najmniej 20 minut. Po tym czasie żel można dodać do smoothie, zup, klejków, świeżych soków lub jogurtu naturalnego bez cukru. Ważna wskazówka. Unikaj spożywania chia razem z przemysłowymi sokami lub bardzo słodzonymi napojami. Błonnik z chia może zatrzymywać cukier i szybko dostarczać go do jelit, co sprzyja fermentacji i dolegliwościom trawiennym. Najlepiej łączyć nasiona z naturalnymi płynami, takimi jak woda, mleko roślinne czy świeże soki. Regularne spożywanie nawet jednej łyżki chia dziennie może pomóc utrzymać siłę, chronić kości, zwiększyć uczucie sytości, poprawić pracę jelit i zadbać o serce. Jeśli uważasz, że to nasiono jest już cudowne, przygotuj się. Następne uważane jest za prawdziwy naturalny lek w wielu starożytnych kulturach i może stopniowo regenerować Twoje stawy, jeśli będzie stosowane regularnie. Poznajmy nasiono numer 4. Nasiono numer 4, kozieradka, fenugreek. Dyskretna siła, którą odczuwa Twoje ciało. Niewiele osób zna prawdziwą moc kozieradki, niepozornego nasiona o tak głębokim potencjale terapeutycznym, że od wieków stosowane jest w tradycyjnych medycynach Indii, Chin i Bliskiego Wschodu w celu przywracania witalności, masy mięśniowej i zdrowia stawów w późniejszych etapach życia. Nazwa kozieradki może nie być na językach w modzie żywieniowej, ale jej efekty są tak trwałe, że po wprowadzeniu do codziennej rutyny trudno je zignorować. Kozieradka zawiera unikalne połączenie składników odżywczych, rzadko spotykanych razem w jednym nasionku. Saponiny steroidowe o silnym działaniu przeciwzapalnym. Biodostępne żelazo, niezbędne w walce z anemią i dotlenianiu tkanek mięśniowych. Fosfor i magnez, dwa kluczowe minerały dla integralności kości. Roślinne białka z ważnymi aminokwasami potrzebnymi do odbudowy mięśni. To połączenie czyni kozieradkę prawdziwym wzmacniaczem układu mięśniowo-szkieletowego, szczególnie przydatnym dla starszych dorosłych z chronicznym zmęczeniem, utratą masy mięśniowej, stanami zapalnymi stawów lub cichym zużyciem kości. Jedno z najbardziej zaskakujących działań – przywracanie zdrowego apetytu. Wraz z wiekiem wiele osób zmaga się z mimowolną utratą wagi, brakiem apetytu, a nawet niechęcią do jedzenia. Kozieradka działa naturalnie, stymulując zrównoważony i zdrowy apetyt, bez wywoływania kompulsji czy zaburzeń metabolicznych. Poprawiając pośrednio odżywianie, wspomaga regenerację mięśni i kości, co jest niezwykle ważne dla osób dochodzących do zdrowia po chorobach, operacjach lub okresach osłabienia. Działanie przeciwstarzeniowe i przeciwcukrzycowe. Innym silnym punktem kozieradki jest jej zdolność do regulacji poziomu glukozy we krwi. To czyni ją niezbędną dla osób z insulinoopornością, cukrzycą typu 2 lub zespołem metabolicznym, schorzeniami, które zaburzają wchłanianie składników odżywczych przez kości i mięśnie. Dodatkowo naturalne przeciwutleniacze zawarte w kozieradce zwalczają stres oksydacyjny, główną przyczynę przedwczesnego starzenia, sztywności stawów i przewlekłych stanów zapalnych. Jak prawidłowo spożywać kozieradkę? Istnieją dwie główne metody czerpania z niej korzyści. Napary lecznicze. Zagotuj jedną łyżeczkę nasion kozieradki w jednej filiżance wody przez około 5 minut. Pozostaw na 10 minut, przecedź i pij jeszcze ciepły. Najlepiej rano na czczo lub przed snem. Smak jest gorzki, ale można go złagodzić cynamonem lub skórką z cytryny, nie tracąc właściwości. Nasiona kiełkujące. Namocz nasiona przez 12 godzin w przefiltrowanej wodzie. Dobrze wypłucz i umieść w ciemnym, lekko ciepłym miejscu. Po 2-3 dniach nasiona wykiełkują i będą gotowe do dodania do sałatek, zup lub dań gotowanych. Smak może być intensywny i lekko gorzki, ale działanie jeszcze silniejsze, zwłaszcza dla osób potrzebujących regeneracji mięśni, więcej energii i redukcji bólu stawów. Potężna wskazówka. Kozieradka, naturalny jogurt. Jeśli połączysz jedną łyżeczkę kiełkujących lub zmielonych nasion kozieradki z jednej łyżką naturalnego jogurtu bez cukru, uzyskasz synergiczne działanie, które zwiększa wchłanianie białek oraz skuteczność aktywnych związków. Ten prosty zabieg może zrobić ogromną różnicę, szczególnie gdy stosowany jest regularnie. Kozieradka to jedna z tych dyskretnych pereł natury, nie przyciąga uwagi wyglądem, ale działa głęboko, mocno i konsekwentnie. Po kilku tygodniach stosowania wielu zauważa powrót siły, energii i stabilności ciała. Jeśli nigdy nie próbowałeś kozieradki, to jest twoja szansa, aby odkryć, jak niemal zapomniane nasiono może naturalnie o twoją witalność. Teraz przygotuj się, bo kolejne nasiono, które omówimy, jest bardzo popularne w niektórych kulturach, ale w wielu innych wciąż niedoceniane. Może być kluczem do odbudowy kruchego kośćca i osłabionych stawów z upływem lat. Idziemy dalej. Nasiono numer 3 mak. Ukryty sojusznik kości i stawów. Większość ludzi zna nasiona maku jako dekoracyjny lub chrupiący dodatek do pieczywa i ciastek. Jednak wielu nadal nie wie, że to małe nasiono skrywa potężny skarb odżywczy, szczególnie dla tych, którzy chcą chronić kruche kości, regenerować zużyte stawy i utrzymać mięśnie jędrne z upływem czasu.
Kulturowo cenione w regionach takich jak Europa Środkowa, Turcja i Bliski Wschód, mak zyskuje teraz także miejsce w żywieniu funkcjonalnym i diecie osób starszych, i to nie bez powodu. Bogate w minerały budujące i wspierające. Mak zawiera znaczące ilości biodostępnego wapnia, niezbędnego do mineralizacji kości i zapobiegania osteoporozie. Fosforu, który współdziała z wapniem, aby utrzymać gęstość kości. Cynku, kluczowego dla produkcji kolagenu, odnowy komórek i równowagi hormonalnej. Ta triada minerałów czyni nasiona maku strategicznym pokarmem dla mężczyzn i kobiet po 50. roku życia, którzy często zmagają się z cichą utratą masy kostnej i przewlekłym bólem stawów. Kontrola stanu zapalnego i lepsze nawilżenie stawów. Jednak to, co naprawdę wyróżnia mak spośród innych nasion, to zawartość kwasu linolowego, zdrowego tłuszczu z rodziny omega 6, który spożywany w równowadze redukuje przewlekłe zapalenia w tkankach łącznych. Naturalnie smaruje stawy, poprawiając ich ruchomość. Chroni chrząstkę przed zużyciem spowodowanym powtarzalnymi ruchami lub uderzeniami podczas chodzenia. Mak zawiera także wysokiej jakości białka roślinne, idealne dla osób mających trudności ze spożywaniem lub trawieniem mięsa, czy to z powodów dietetycznych, czy trawiennych ograniczeń. Jak włączyć do codziennej diety? Możesz stosować mak w prosty, lecz strategiczny sposób. Na śniadanie. Posyp jedną łyżeczkę na ciepłą owsiankę, naturalny jogurt lub nawet na kromkę chleba pełnoziarnistego z oliwą z oliwek albo tahini. Naturalny tonik wzmacniający. Wymieszaj jedną łyżeczkę nasion maku z jednej łyżką surowego miodu i odrobiną cynamonu. Idealna mieszanka do wzmacniania kości i dostarczania energii stopniowo i trwale. W kuchni funkcjonalnej. Używaj jako chrupiący składnik sałatek, domowego pieczywa lub dodatek do granoli i batonów energetycznych. Ważna uwaga! Bezpieczeństwo i jakość. Nie wszystkie odmiany maku nadają się do spożycia. Upewnij się, że kupujesz nasiona maku przeznaczone do spożycia przez ludzi o jakości spożywczej. Unikaj nasion ozdobnych, które mogą zawierać niezalecane związki. Ponadto, jeśli łączysz je z pokarmami bogatymi w witaminę K, takimi jak jarmuż, gotowane brokuły czy szpinak podsmażany, nasiona maku pomagają lepiej wchłaniać wapń do kości, wspierając bardziej gęsty i odporny szkielet na przestrzeni lat. Małe, ale potężne, zapomniany sekret, który może zmienić wszystko. To małe nasiono, często ignorowane lub traktowane jedynie jako ozdoba, może stać się Twoim wielkim sekretem długowieczności i stabilnej budowy ciała. Regularne stosowanie pozwoli Ci zauważyć mniej trzeszczenia w stawach, mniej bólu przy chodzeniu lub wchodzeniu po schodach, większą stabilność przy wstawaniu z łóżka lub krzesła.
Teraz, gdy znasz już kolejnego sprzymierzeńca natury, przygotuj się, ponieważ nasiono numer 2 to w rzeczywistości przemiana dobrze znanych nasion, ale z mocą potęgowaną przez proces kiełkowania, który całkowicie odmienia ich właściwości i potencjał zdrowotny. Tak, nadszedł czas, by porozmawiać o niesamowitych nasionach dyni w nowej, ulepszonej formie, kiełkujących nasionach, które oferują znacznie więcej niż ich surowe odpowiedniki. Z pewnością słyszałeś o licznych korzyściach zdrowotnych nasion dyni, od wsparcia układu odpornościowego po działanie przeciwzapalne i bogactwo cennych minerałów. Jednak większość osób nie wie, że gdy te nasiona są poddane odpowiednim warunkom kiełkowania, zachodzi w nich głęboka biochemiczna przemiana. Ta przemiana znacząco zwiększa ich wartość odżywczą, a co ważniejsze, znacznie podnosi ich zdolność do regeneracji i odbudowy tkanek w naszym ciele, zwłaszcza mięśni, stawów oraz kości, które z wiekiem wymagają szczególnej troski. Podczas procesu kiełkowania następuje naturalne zmniejszenie ilości substancji antyodżywczych, takich jak kwas fitynowy, które w surowych nasionach mogą utrudniać wchłanianie ważnych składników odżywczych. To zjawisko sprawia, że minerały i witaminy zawarte w nasionach stają się znacznie bardziej przyswajalne dla organizmu. Jednocześnie aktywują się enzymy trawienne, które pomagają rozłożyć białka i inne związki, dzięki czemu nasiona stają się bardziej biodostępne i łatwiej strawne, co jest szczególnie ważne dla osób z wrażliwym układem pokarmowym, cierpiących na nietolerancję lub problemy z absorpcją składników odżywczych. Te kiełkujące nasiona dyni to prawdziwe naturalne skarby, skoncentrowane źródło kluczowych minerałów takich jak cynk, który jest fundamentalny dla syntezy kolagenu, białka niezbędnego do utrzymania zdrowych, stabilnych stawów oraz mocnych, wytrzymałych kości. Dodatkowo zawierają aktywną formę magnezu, minerału o niezwykle szerokim spektrum działania, który pomaga rozluźnić mięśnie, zapobiega bolesnym skurczom, łagodzi napięcia mięśniowe i wspiera utrzymanie odpowiedniego napięcia mięśniowego nawet w starszym wieku. Korzyści płynące z ich spożywania nie ograniczają się jedynie do układu mięśniowo-szkieletowego. Magnez i cynk wykazują także bezpośrednie działanie na układ nerwowy, wspierając koordynację ruchową, utrzymanie równowagi oraz siłę neuromięśniową. To niezwykle ważne czynniki, które odgrywają kluczową rolę w zapobieganiu upadkom, stabilności podczas chodzenia oraz przeciwdziałają postępującej słabości mięśniowej i ogólnej utracie sprawności fizycznej u osób w starszym wieku. Innymi słowy, regularne spożywanie kiełkujących nasion dyni to sposób na naturalne, holistyczne wsparcie siły fizycznej, elastyczności stawów oraz klarowności funkcji neuromięśniowych, co przekłada się na lepszą jakość życia, większą niezależność i komfort ruchu. Wszystko to bez potrzeby stosowania suplementów syntetycznych czy leków, wyłącznie dzięki mądremu wykorzystaniu darów natury.
Jak kiełkować nasiona w domu? Kiełkowanie nasion dyni w domu to prosty proces, który może wykonać każdy, bez specjalistycznego sprzętu. Wystarczy wykonać następujące kroki. Wybierz surowe nasiona, najlepiej organiczne. Unikaj nasion solonych, prażonych lub przyprawionych, one nie wykiełkują. Dokładnie umyj nasiona i umieść je w czystym szklanym słoju z filtrowaną wodą. Moczyć przez 8 do 10 godzin, najlepiej na noc. Następnego dnia odsącz wodę i przepłucz nasiona czystą wodą. Postaw słoik pod kątem lub przykryj czystą ściereczką. Umieść w ciemnym i lekko ciepłym miejscu, aby ułatwić kiełkowanie. Płucz nasiona 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Po 2 do 3 dniach pojawią się pierwsze kiełki. Gdy nasiona wykiełkują, są gotowe do spożycia. Jak spożywać? Kiełkujące nasiona mają miększą teksturę i łagodniejszy smak niż surowe, dlatego doskonale nadają się do codziennego spożycia, nawet przez osoby o wrażliwym podniebieniu. Możesz spożywać łyżkę dziennie, dodając je do świeżych sałatek, naturalnych zielonych soków, jogurtów bez cukru, kremowych zup, past warzywnych, piurej i kremów warzywnych. Sekret tkwi w regularności. Mało, ale codziennie. Dodatkowe korzyści. Przy regularnym stosowaniu kiełkujące nasiona dyni działają jak naturalny suplement, który może zmniejszyć ból stawów, poprawić jędrność mięśni, zwiększyć energię fizyczną, pomóc w regulacji snu, a nawet poprawić nastrój, ponieważ magnez uczestniczy także w produkcji serotoniny. Twój organizm łatwo rozpoznaje składniki odżywcze z tych nasion, ponieważ są one w najnaturalniejszej, żywej i aktywnej formie. Jeśli myślisz, to brzmi zbyt dobrze, by było prawdziwe, wiedz, że nauka potwierdza korzystny wpływ kiełkowania na dostępność minerałów i zdolność regeneracyjną żywności. Co najlepsze, nie potrzebujesz kapsułek, leków ani restrykcyjnych diet, tylko mądrze użytej natury. Jeśli nigdy nie próbowałeś kiełkować nasion dyni, teraz jest idealny moment, aby zacząć. Idziemy dalej, bo następne nasiono, numer 1 na naszej liście, jest być może najmocniejsze ze wszystkich. Nasiono, które nie tylko wzmacnia mięśnie i kości, ale działa jak prawdziwy, kompleksowy regenerant ciała. Nasiono numer 1 Sacha Inchi. Naturalny regenerant dojrzałego ciała. Niewiele nasion jest tak kompletnych, potężnych i jednocześnie tak mało znanych, jak Sacha Inchi, zwana też orzechem Andów lub zielonym złotem Amazonii.
Mimo swojego tradycyjnego zastosowania przez rdzenną ludność Ameryki Południowej, dopiero niedawno nauka nowoczesna zaczęła uznawać to nasiono za prawdziwego regeneranta ciała, szczególnie pomocnego dla osób dążących do długowieczności w zdrowiu, większej witalności i mniejszego bólu w codziennym życiu. Nasiono o niezrównanym profilu odżywczym. Sacha inchi to jedno z najbardziej kompletnych roślinnych źródeł, jakie istnieją. Jej wartość wykracza daleko poza omega 3, oferuje bowiem wysoko biodostępny pakiet składników odżywczych, co oznacza, że organizm łatwo je absorbuje, wykorzystuje i przyswaja. Nasiono zawiera ponad 60% omega 3, zdrowego tłuszczu, który organizm przyswaja bez wysiłku. Ten biodostępny omega 3 pomaga zmniejszyć przewlekłe zapalenie, poprawia głębokie krążenie krwi i przyspiesza regenerację mikrourazów mięśni i ścięgien. Ponadto sacha inchi jest bogata w wysokiej jakości białka ze wszystkimi niezbędnymi aminokwasami, których organizm potrzebuje do skutecznej odbudowy masy mięśniowej. Ma także silny profil antyoksydacyjny, zwalczający stres oksydacyjny, jeden z głównych powodów bólu stawów, sztywności i starzenia się komórek. Co najlepsze, nie ma poważnych przeciwwskazań, jest bezpieczna i dobrze tolerowana nawet przez osoby z nadciśnieniem, cukrzycą czy wrażliwym układem trawiennym. Jak prawidłowo spożywać? Aby w pełni korzystać z jej właściwości, najlepiej spożywać nasiono w formie prażonej lub olej tłoczony na zimno z sacha inchi. Możesz codziennie zażywać łyżkę stołową oleju lub dodać łyżkę prażonych nasion do sałatek, smoothie albo kremów warzywnych. Ważne, by unikać gotowania lub smażenia z tym olejem, ponieważ wysokie temperatury niszczą jego wartości odżywcze. Dodatkowa wskazówka, aby zwiększyć efekty sacha inchi, to połączenie jej z pokarmami bogatymi w witaminę C, takimi jak sok z gujawy, pomarańczy lub kamu-kamu, ponieważ witamina C zwiększa produkcję kolagenu i wzmacnia regeneracyjne reakcje organizmu. Dlaczego sacha inchi jest tak wyjątkowa? Poza wzmacnianiem mięśni i kości, nasiono to działa jako kompleksowy regenerant ciała, wspierając całościową odbudowę zdrowia. Niewiele osób stosuje sacha inchi prawidłowo, ale włączenie jej do codziennej rutyny może przynieść ogromną różnicę dla tych, którzy chcą odzyskać siłę, stabilność i witalność, zwłaszcza w dojrzałym wieku.